Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym późno wieczornym, wcześnie nocnym filmie. Jak widzicie, jestem na polu 7-8. Co ja mam za bieg? B. Dobra, zobaczymy najpierw na B. Chyba, a, bo tu było chyba głęboszowane już jesienią. No. Słuchajcie, jestem tak późno na polu, ponieważ widzicie po rzepaku, zobaczcie, jak się skrzy. Mamy przymrozek. Nie, tutaj spróbujemy wbić sobie C. Bieg. Zrobił się przymrozek. A mamy troszeczkę problem z uprawą działek, które były po międzyplonach. Mianowicie popełniłem pewien błąd jesienią. Wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, jestem nawet przekonany, że powinny być te działki na jesień. Mogłem tu w sumie nie jechać, ale już dobra. Te dwa przejazdy sobie zrobię więcej. Na jesień, czy też po żniwach przed zasiewem <clears throat> międzyplonów. W przyszłości trzeba będzie wykonać najpierw uprawę na głęboko, czyli wydaje mi się, że właśnie głębosz powinien zostać zastosowany z talerzówką i w to powinny być wysiane międzyplony, dzięki czemu no ten zabieg powinien nam ułatwić wjazd wiosną. Raz, że powinno się w teorii dać szybciej wjechać, <clears throat> bo dzięki temu, że pole zostałoby zgłęboszowane, szybciej by wyschło. W teorii ta ziemia, ta woda z opadów jesienno-zimowych poszłaby sobie w głęb profilu glebowego i byśmy mogli szybciej wejść w pole. To jest po pierwsze. Po drugie, nie musielibyśmy już pod zboża jare wykonywać jakichś tam głębszych uprawek, a wydaje mi się, że przydałoby się to zrobić, szczególnie jeżeli w zamyśle mamy chęć uprawiać rzepak, tak jak u mnie po jęczmieniu i po grochu będzie uprawiany rzepak, więc dobrze by było, żeby ta ziemia była troszeczkę głębiej spulchniona, aczkolwiek no, w tym roku mam też rzepak po talerzówce i tak naprawdę niczym się nie różni. Jednak, tak jak na pewno nieraz słyszeliście, uprawa międzyplonów pozwala zachować wilgoć w glebie właśnie w tych latach suchych. Tak u nas w tym roku jest troszeczkę odwrotnie. My musimy przesuszyć glebę, żeby dało się w miarę fajnie uprawić ją Pod zasiewy jare, tak? Ani jęczmień, ani tak naprawdę groch nie lubią, są to rośliny, które nie lubią zasiewów, nie lubią być posiane może w ten sposób w mokrą glebę, w mokrą ziemię, więc no my niestety jesteśmy zmuszeni wykonać zabieg, który pozwoli nam przesuszyć ziemię. Było tutaj przejechane talerzówką właśnie po to, żeby zniszczyć te poplony, międzyplony, żeby, tu muszę sobie bliżej dojechać, żeby ta ziemia troszeczkę odetchnęła, żeby w ogóle została ogrzana, żeby mogła wyschnąć, kolokwialnie mówiąc. I teraz zastanawiałem się dość mocno, tutaj żeśmy rozmawiali, dyskutowali z ojcem, czy jedziemy kultusem, czy jeszcze raz talerzówką, czy może właśnie głęboszem. <clears throat> Próbowaliśmy kultusem, powiem uczciwie, szału nie było. Talerzówka jeszcze raz, no też tak nie do końca mi się to podobało. No i dzisiaj z rana wyjechałem zobaczyć po tym przymrozku, mieliśmy prawie 5 stopni na 2 metrach przymrozku, więc z rana mówię, pojadę, zobaczę, jak to wygląda w polu. No i w polu okazało się, że można było śmiało uprawiać. Dodatkowo ten mróz działa strukturotwórczo, po prostu rozbija nam bryły. No i dzisiaj od rana najpierw ja zacząłem, potem ojciec jeździł. Zrobiliśmy całą działkę pod groch. Mają być jeszcze 2-3 dni z takimi przymrozkami, więc liczymy też na to, że ten mróz troszeczkę nam strukturotwórczo zadziała i pomoże nam, kolokwialnie mówiąc, uprawić glebę, zniszczy te bryły. <clears throat> A po drugie tutaj jest... Aha, no i teraz przyjechałem na noc tutaj. Też jest przymrozek, ma przymrozić dzisiaj też koło 4-5 stopni. Chciałbym właśnie uprawić, żeby już co się da, żeby mogło przemarznąć, żeby ten mróz już to chwycił. A po drugie mamy tam dalej takie podmokłe, tam gdzie melioracja była zakładana, ten wąż drenarski. Tam jest takie podmokłe i też chciałbym to o przymrozku spróbować przejechać. Tam już było przejechane i talerzówką, więc wjechać się da, ale to nie jest sama kwestia wjechania. Chciałbym troszeczkę głębiej, to już chyba ojciec już tam nawet robił głęboszem. <clears throat> Ja bym chciał to też spróbować jeszcze raz głęboszem ruszyć tam, żeby ta ziemia zaczęła w końcu pracować. No, dlatego właśnie wyjechałem na noc, 21:21. No nieraz, słuchajcie, no każdy zna swoje ziemię, tak? Ja wiem, że Jakie zabiegi muszę wykonać, żeby to się w późniejszym okresie odwdzięczyło. I wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych rzeczy, które mogę wiosną zrobić. W innym wypadku nie wiem, kiedy byśmy tutaj mogli wjechać na to pole i żeby, wiadomo, no nie jest sztuką zasiać na odpierdziel, prawda? Dodatkowo mam zatankowany ciągnik na full. Zjadę do domu, jak to całe zrobię i zmierzymy, ile on tutaj spalił, <clears throat> jakie nam wyjdzie spalanie. Tu jest 13 hektarów. Tak naprawdę mógłbym liczyć śmiało jako 14, bo tutaj jest tak kliniasta działka. Dodatkowo dwa stawy mamy, tak naprawdę trzy w sumie, trzy stawy na tym polu, klinów co niemiara, więc jak z siewnika mi wychodzi nawet powyżej 14 hektarów z poprzeczniakami, więc tak powiedzmy te śmiało, śmiało te 13,5 już, no już nie będę mówił, że 14, ale 14 to wcale nie jest jakiś, nie jest to liczba nad wyraz, absolutnie, powierzchnia, bo tak to po prostu wychodzi. Parę może uwag co do ciągnika, spostrzeżeń w porównaniu do Masseya, ale to tak postaram się szybciutko. <clears throat> Mocowo bardziej, bardzo podobnie, aczkolwiek wydaje się nam, że no jednak John Deere ma troszeczkę lepszy uciąg. To jest pierwsza rzecz. Na pewno John Deere ma zdecydowanie lepszy promień skrętu, dużo, dużo skrętniejszy jest aniżeli Massey. Wygodniej się jeździ, to obaj z ojcem zauważyliśmy, że faktycznie jeździ się nim troszeczkę wygodniej. Dużo lepsza widoczność, szczególnie do przodu, brak słupków. No zresztą kabina jest naprawdę przestronna, duża, to tutaj chyba bez dwóch zdań. Skrzynia 6 półbiegów w Masseyu na pewno jest na plus dla tego ciągnika. Massey no 6 półbiegów w kontra 4 w John Deere, no to wydaje mi się, że nie trzeba tutaj dużo dyskutować. Zawsze dwa półbiegi więcej będą na plus. Jeżeli chodzi o samą płynność działania skrzyni, no jest na pewno lepiej niż w MC-ku i w 6620 tutaj w siódemce na 100%. No bardzo płynnie te biegi się zmieniają. Tak jak w Masseyu, naprawdę, jeżeli chodzi o płynność zmiany biegów, to jest to bardzo porównywalne. Massey miał bardzo oszczędny silnik, to tak moim zdaniem. No zobaczymy jak John Deere, tak? Jak on wyjdzie, jak on co nam pokaże. Jeżeli chodzi o samo dociążenie, to tylko tak szybko nadmienię, że Massey miał podobną ilość balastu zawieszonego Z przodu co John Deere, bo miał też nad komplet obciążników plus dwa obciążniki 6620, co dawało łącznie cały komplet chyba tam 1100 czy 1200 kg. Tutaj mamy na przodzie zawieszone 900 plus przedni tuz, no nie wiem, przedni tuz pewnie też z 200 kg, więc masa bardzo podobna tego przedniego dociążenia. Tam również obciążnik w Maseju był troszeczkę wyciągnięty ku przodowi, bo dorobiliśmy taką przystawkę 40 czy 50 cm, nie pamiętam, która wyciągnęła nam te obciążniki do przodu. <clears throat> I Masej również miał zalane przednie koła, więc sam jakby przód jest bardzo podobnie dociążony. John Deere mniej jest podatny na nierówności. Masej cały czas nam pływał, tak? Cały czas robił takie ruchy. Cały czas ten przód pracował góra-dół, szczególnie na uwrociach. <clears throat> Było to takie dość irytujące. W John Deere jest to zdecydowanie mniejsze, też się zdarza, nie powiem, że nie. Ale jednak zdecydowanie mniej nam ten przód. O, co tu się stało? O kurde. Teraz co? Łapa nam tu jakieś mocowanie odpadło? Nie. Wygląda na to, jakby to wszystko się trzymało kupy. To może spróbujemy cofnąć delikatnie. Co tu jest? Nie, podnosić się podnosi. Trzeba wyjść zobaczyć. Co tu jest grane? Tu jest wszystko ok. Czy jakiś kamień złapałem, czy co za cholera? Talerze mi tu siadły całkowicie. Kurde. O co tu chodzi? Co jest grane? Co tu jest grane? O ja pierdzielę. Sworzeń się wyrwał. Wypadło mi z mocowania całkowicie. Kurna Olek. Tam zabezpieczenie jakby wypadło. Na tym sworzniu i tu jabłko wyszło. Co tutaj jest grane?
Co tutaj jest grane? Jak to wygląda? Aha. Tu jest jakieś zabezpieczenie było. Dobra, trzeba będzie go chyba odczepić. Hej, co? No tak. Kurde. Chyba tylko trzeba będzie odczepić. Ja pierdzielę, jeszcze z przodu bagno. Nic nie zrobię. Odczepić i do przodu. No, to chyba dobry pomysł. Odczepić i do przodu, spróbować pojechać. Skręcić troszkę kołami. Spróbujemy to nacelować. O ja pierdzielę. Zawsze kurna coś. Chodź na dół. Dobra. Muszę się ubrać. Założyć czapę. Zobaczyć, co tam jest grane. Tak jakby zabezpieczenie się odczepiło. Teraz wezmę telefon i zobaczymy. Chciałem telefon w ogóle, tu jest. Wypadła łapa na 100%. Tak to jest z nocną robotą. O, widzicie? Tu wyskoczyło, ale jak to jest tam zabezpieczone było? Kurwa, nie mam zielonego pojęcia. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Jak to tu było zabezpieczone? Jest jakieś takie coś, nie wiem, wkręcone czy co? Zaraz zobaczymy. Dobra, aby założyć. I wtedy będziemy się martwić, co dalej. Lepiej by było, jakbym ją tu ściągnął teraz. O! Kurde, rękawiczki mam. Dobra, mam tu rękawiczki. Łącznik, ten stabilizator odpadł. Powinniśmy wyciągnąć w ten sposób, chyba będzie najłatwiej. Dobra. Dlaczego tu brakuje?
O. Dobra, wskoczyło. No jo, wskoczyło. I co teraz? Jak to jest tu zabezpieczone? Kurna, Olek. Jak to tu jest zabezpieczone? Jest jakaś taka, kurde, pierścień taki jakiś. O, tu jest jakiś pierścień. <laughs> Zaraz coś będziemy motać. Coś będziemy zaraz tu kminić. A tu pierścienia nie ma. No dobra, trzeba go tak, chcąc nie chcąc, trzeba go teraz zaczepić. Opuścisz ty się na dół jeszcze, czy już nie bardzo? Nie bardzo. Najlepiej by było, jak ja bym teraz tam ściągnął. Spróbował to jeszcze raz trafić. Ale wkładając tu. O ty Franco, teraz jak ja będę chciał, to będziesz kurde mi się tu upierał, co? Bydlaku. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Albo kawałek do przodu. Skręcić, skoczy. Po chamsku trochę. I wtedy delikatnie cofnąć. Też powinno zagrać. W teorii. W praktyce to się zobaczy. Zawsze, że to się wszystko na noc musi zesrać. Dobra. Próbujemy. No, żeż bycie... Cholera strzeliła. Bycie w pierun.
Standardowo, kurwa. To musi wypaść, bo inaczej się nie da. Dobra, teraz tak. Delikatnie do tyłu. I patrzymy, co ta rzeźba dała. <clears throat> Co nam ta rzeźba dała? Chyba nie za wiele. Jeszcze kawałek. Byś ty, Franco, chciał chociaż kawałek opuścić jeszcze. Może jedną łapę chociaż? Nie chcesz. O, pies cię ganiał. Tu może się załapie. Podniesiemy wtedy do góry. Postawię go i jeszcze raz zaczepię. O, testów się zachciało, kurde. Dobra. Co jest? A, parking, kurde. Dobra, patrzymy, co tam teraz wyszło. Za szydło z worka. Dobra. Rękawiczki. <laughs> Właśnie. Teraz tak, do góry. Żeby odbezpieczyć tego dinksa. O. Jeszcze kawałek. O. Dobra. Teraz na dół. Teraz trzeba będzie kawałek do przodu dać ciągnikiem, żeby tu wyszło.
Tak jak mówiłem. Kurde, ten stabilizator tam poleciał. Aj. A może się uda, tak? Kurde, kawałek do przodu. No zobaczymy, czy da się opuścić go. I co, i koniec. E, ty cholero. Kurde, nie wejdzie. Muszę kawałek do przodu dać. Albo jeszcze na dół. Dobra. O ty kurde, spadłeś na dół? Kurde, wraz go nie włożę. A może? Zaraz się okaże. Nie, nie wejdzie. A nie, udało się. Kurde. Kuźwa. Młotka tu nie mam, bo skrzynka jest w malowaniu. Zaraz będę zbiorę, dzwonię. No już chyba sobie żartujesz teraz. A czemu ty sprężynujesz? Jakim prawem? Co ci tu nie podoba się? Kuźwa, do tyłu kawałek.
Skurde, jak to zabezpieczyć gówno, bo to tam zjechać do domu to nie problem. No. No chyba ci źredni. Ha, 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 ha. Kurde, nie na to dziurę. Odwrotnie. A tak? Nie, ale czekaj, czekaj, czekaj. Jakie to ma znaczenie? A, ma takie znaczenie, że jest jabłko za małe. Czyli możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. I tu zabezpieczyć. Do zjechania nam to wystarczy. W 100%. Ale nic więcej. No i dobra. Podjadę do przodu, żeby zobaczyć, co z tamtym. Urwało się pewnie. Znając życie. Co? No. Poszło do tyłu. No nic, zjadę z tym tak i tyle. No i tyle. Będzie tyle z mojej roboty.